Rozdział 4. O aniołach. Niektóre kościoły twierdzą, że aniołowie funkcjonują jako Duch Święty. Nie ma jednak ani jednego wersetu w 66 księgach Biblii mówiącego, że aniołowie to duch lub że funkcjonują oni jako duch. Apostoł Paweł napisał, list do Hebrajczyków, rozdział 1, werset 14. Czy nie są oni, aniołowie, wszyscy służebnymi duchami, posyłanymi do pełnienia służby, gwoli tych, którzy mają dostąpić zbawienia? W Biblii aniołowie są określeni w liczbie mnogiej, lecz duch jest określony w liczbie pojedynczej. Pierwszy list do Koryntian, rozdział 12, werset 13. Bo też w jednym duchu wszyscy zostaliśmy ochrzczeni w jedno ciało i wszyscy zostaliśmy napojeni jednym duchem. W ten sposób aniołów w Biblii jest wiele, ale duch jest jeden. Aniołowie mogą zbuntować się przeciwko Bogu i być wtrąceni do piekła, a zbawieni ludzie mogą sądzić aniołów. Są zapisy pokazujące sąd nad aniołami, ale nie ma zapisu mówiącego o sądzie nad duchem. Biblia mówi, że duch bada wszystko, nawet głębokości Boże, lecz aniołowie nie znają tajemniczej administracji Boga. Jak napisano, pierwszy list Piotra, rozdział 1, werset 12. Co teraz wam zostało zwiastowane przez tych, którzy w Duchu Świętym zesłanym z nieba opowiadali wam radosną nowinę, a są to rzeczy, w które sami aniołowie wejrzeć pragną. Skoro jest napisane, że aniołowie pragną wejrzeć do Ewangelii zwiastowanej przez Ducha Świętego, musi istnieć wielka różnica między aniołami a Duchem Świętym. Biblia określa aniołów jako anioły pańskie lub zastępy niebieskie lub synowie Boży. Czasami ludzie mylą anioła pańskiego z samym Panem. Anioł pański jednak nie zamienia się w Pana. Ludzie mylą anioła pańskiego z Panem, ponieważ nie mają właściwego zrozumienia kontekstu, a następnie źle go tłumaczą. Jak napisano, Księga Sędziów, rozdział 6, werset 12. I ukazał mu Gedeonowi się anioł pański i rzekł do niego: Pan z tobą, mężu waleczny. Ponieważ anioł pański zaświadczył o Panu, ludzie pomyłkowo zaczęli nazywać anioła Panem. Pan zawsze chodzi ze swoim aniołem. Dlatego ludzie czasami mylą anioła pańskiego z samym Panem, kiedy czytają Biblię. Aniołowie są stworzeniami Boga. Są oni nazywani synami Bożymi, zastępami niebieskimi. Aniołowie to posłańcy wysłani na ten świat przez Boga, czasami niszczą ludzi, czasami strzegą poszczególnych osób. Nauki o aniołach były lepiej zrozumiane w czasach Nowego Testamentu.
Wciąż jednak Biblia nie mówi szczegółowo o aniołach. Niektóre wersety mówią, że opiekują się poszczególnymi osobami, ciągle podążając za nimi. Jak napisano, list do Hebrajczyków, rozdział 1, werset 14. Czy nie są oni, aniołowie, wszyscy służebnymi duchami, posyłanymi do pełnienia służby, gwoli tych, którzy mają dostąpić zbawienia? A Jezus powiedział, Ewangelia Mateusza, rozdział 18, werset 10. Baczcie, abyście nie gardzili żadnym z tych małych, bo powiadam wam, że aniołowie ich w niebie ustawicznie patrzą na oblicze Ojca mojego, który jest w niebie. Kiedy Piotr był przetrzymywany w więzieniu, w noc paschalną uratował go anioł. Wieść dotarła do świętych modlących się w jadalni Marka. Wtedy oni ze zdziwieniem powiedzieli, to jego anioł. Aniołowie zawsze strzegą i podążają za tymi, którzy mają odziedziczyć zbawienie. Kiedy dobrze czynimy, one chwalą się nami przed Bogiem i innymi aniołami. Kiedy czynimy źle, one z niepokojem informują o tym Boga. Aniołowie mogą z łatwością przyjść i odejść sprzed tronu Boga, zanosząc nasze modlitwy lub wieści, i czasami one przynoszą nam nowinę zbawienia. Więc aniołowie mają bliski związek z ludźmi. Studiując związek między aniołami a ludźmi, którzy zgrzeszyli, odnajdziemy głębokie sekrety o Bożej administracji odkupienia. Aniołowie są niewidoczni dla ludzkich oczu, lecz w oczach Boga mają oni określoną postać. Nie mogą się nigdzie ukryć w duchowym świecie, nawet na ułamek sekundy. Biblia mówi, że aniołowie to duchy. Dech życia, który Bóg tchnął w ludzi, też jest nazywany duchem. Jezus mówi, że przy zmartwychwstaniu będziemy jak aniołowie w niebie. Czy więc najpierw istnieje człowiek, a później staje się aniołem? Albo czy aniołowie rodzą się jako ludzie po popełnieniu grzechu i potem znów stają się aniołami, aby powrócić do swojego niebiańskiego domu dzięki łasce Chrystusa? Musimy znaleźć dokładną odpowiedź na to pytanie.